Jak utworzyć pasek stanu do naszej realizacji zadań? Już wcześniej prezentowałem Ci, jak utworzyć naszą listę zadań z elementami do odklikania. Teraz zaprezentuję Ci, jak utworzyć pasek stanu. Ustawiamy się komórka H dwa równa się, wybieramy funkcję powtórz, czyli powt. Kolejno wklejamy znak specjalny w cudzysłowiach, średnik. Teraz funkcja licz jeżeli od komórki C dwa do G dwa, średnik, w cudzysłowiach prawda, zamykamy nawiasy, Enter, przeciągamy do dołu i mamy to. Teraz, zaznaczając kolejne elementy, pasek stanu nam prezentuje, ile zadań jest wykonanych. Bądź możemy bez problemu odklikać te zadania, które na samym początku uznaliśmy za zrealizowane, a takie nie były. Oczywiście pasek stanu też tutaj zmienia swoją wielkość.